Hej, hej, witajcie z tej strony Olchus. Moi drodzy, w dzisiejszym materiale chciałbym z wami porozmawiać o paru odcinkach serii Cudownych Sekretów. Ostatnio wyszło takich parę z ciekawymi informacjami, które chciałbym wam dzisiaj przedstawić, a patrząc na tytuł już możecie wiedzieć, o co chodzi. I tak się składa, że Daniel dzisiaj dodał post na moją facebookową grupę Miraculous Polska, polecam serdecznie, linka macie w opisie, w którym omówił poszczególne odcinki wraz z informacjami. Bez niego nie byłoby tego materiału, także dzięki, Daniel. My nie będziemy omawiać wszystkich odcinków, a weźmiemy pod lupę tylko te najważniejsze, te, które zawierają w sobie najlepsze sekrety. A żeby ten materiał miał jeszcze więcej smaku, doprawimy go teoriami. W odcinku tym najlepszym sekretem jest wiadomość od Marinette, która mówi, że nie poznała jeszcze całej swojej rodziny. Może być tak, że jest to jakaś zapowiedź do odcinka specjalnego o nazwie Chińska Legenda, w którym według informacji mamy poznać babcię Marinette od strony matki, czyli Sabinę. Jeśli chodzi o ten odcinek specjalny, to początkowo miał on nosić nazwę Biedronka w Szanghaju. Dopiero później, czyli w dwa tysiące szesnastym roku, został ujawniony nowy tytuł, który do teraz prawdopodobnie się zachowa. W poprzednim z materiałów, w których przybliżałem wam wywiad z załogą pracującą przy serialu, dowiedzieliśmy się, że w dwa tysiące dwudziestym roku pojawi się odcinek specjalny poprzedzający premierę sezonu czwartego. Tylko patrząc na ten stary koncept art obrazka przedstawiający chińską legendę, ciężko stwierdzić, czy jest on adekwatny do aktualnego projektu, jaki w przyszłości może ukazać się na naszych ekranach. Od tamtego czasu nie mamy żadnych informacji o tym odcinku. Czy będzie on z Mistrzem Fu, czy jednak go zabraknie, chociaż patrząc na końcówkę sezonu trzeciego, to raczej wątpię, ale kto wie. No i czy będzie on w wersji dwa D czy trzy D. Pierwsze informacje sugerowały, że będzie to technika dwa D ze względu na koszta produkcji, a w roku dwa tysiące siedemnastym na oficjalnym blogu Miraculous pojawiła się informacja, a raczej odpowiedź na pytanie, że wszystkie specjały będą w wersji trzy D. No, moi drodzy, zobaczymy, jak to będzie, ale ja coś czuję, że chińska legenda będzie odcinkiem poprzedzającym premierę sezonu czwartego. I myślę, że zgrałoby się to wszystko jakoś chronologicznie. W sekrecie tym Marinette opisuje swoje doświadczenia z biżuterią, z jaką miała styczność w serialu. Ale nas najbardziej interesuje informacja z samego końca. To tam Marinette wspomina o tym, że jest jeszcze wiele do odkrycia i nie może się doczekać, kiedy użyje kolejnych supermocy, jakie przyrządził dla niej Mistrz Fu. A jedną z nich jest moc kosmiczna. Jeśli chodzi o te magiczne miksturki, to byłem w stu procentach przekonany, że kosmiczna moc zostanie użyta w odcinku Startrain, wiecie, kosmos i tak dalej. Tak się jednak nie stało, ponieważ bohaterowie walczyli w środku wielkiego pociągu. Tam mieli dostęp do tlenu, także nie było wymagane użycia kosmicznej miksturki. Z odcinka Miracle Queen wiemy natomiast, że jednak bez tej mocy bohaterowie, czy tam raczej Snake Noir, nie potrafi funkcjonować w przestrzeni kosmicznej. To wszystko zostawia nam wskazówkę, że na taką moc przyjdzie jeszcze czas, a może w sezonie czwartym pojawi się złoczyńca, z którym bohaterowie będą już musieli walczyć w przestrzeni kosmicznej. Daniel wspomniał o mamie Maxa, która pod koniec odcinka została astronautką i za niedługo jej pierwszy lot. Myślę, że jest ona na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o kandydaturę na kosmicznego superzłoczyńcę. Wiecie, Walka na Księżycu albo obrzeżach stacji kosmicznej. No, to by było coś. Ostatni sekret, który sobie omówimy, jest sekretem związanym z rodziną Agreste i jej bliskimi, czyli to, co uwielbiam najbardziej w tym serialu. Ale by omówienie sekretu miało największy sens, pozwolę sobie skorzystać z tłumaczenia Daniela, które zawarł w swoim poście. Posłuchajcie. Droga Emily, to moja wina. Natalie użyła Miraculum Pawia, jak ty i ja, ale wie, czym to grozi. Czuję się winny. Nie powinienem zachowywać tej przeklętej biżuterii. Ale zrobiła to, by mnie ratować, by nas ratować. Natalie zawsze była dużym wsparciem. Bez niej nigdy nie znaleźlibyśmy tych dwóch Mirakuli. Bez niej nie mógłbym być władcą ciem i Gabrielem Agrestem jednocześnie. Bez niej nie wypuściłbym Adriena z domu. Dzięki niej ja, władca ciem, stałem się potężniejszy niż kiedykolwiek. Dzięki niej czuję, że mogę zwyciężyć. Bo któż jak nie ona pomogłaby mi zdobyć Mirakula Biedronki i Czarnego Kota. I innych Mirakuli. Mam nadzieję, że wkrótce wyzdrowieje. Jestem pewien, że dzięki Natalii dzień naszego spotkania jest już bliski. Moi drodzy, przede wszystkim ten sekret ujawnia parę ciekawych informacji, które są związane z rodziną Agreste. Relacje Gabriela i Natalii. Ten sekret jedynie utwierdza nas w przekonaniu, jak dla Gabriela ważna jest Natalie. Widzieliśmy już ich bliską relację w poszczególnych odcinkach, dlatego też mnie i was raczej to nie dziwi. Nowe spojrzenie na zdobycie Miraculum Pawia i Motyla. Pierwsze informacje z odcinków dawały nam podpowiedź, że to Gabriel wraz ze swoją małżonką Emily odnaleźli starożytną księgę wraz z Miraculami na swojej wyprawie. W odcinku Feast pada zdanie: znaleźliśmy je w gruzach świątyni, czyli Miraculum Pawia i Motyla. Miracula te zostały zgubione przez mistrza Fu niedaleko miejsca, w którym miał miejsce tragiczny incydent, więc to tam gdzieś w tych rejonach musiała być ta ich wyprawa. To tam musieli je znaleźć. I nie sami, a z Natalii. Wychodziłoby na to, że na tej wyprawie musieli być w trójkę. Nie wiemy wtedy, jakie mieli intencje, kogo był to pomysł, ale wiem, że był to błąd. Błąd, który odczuwalny jest do teraz. Użycie pawia przez samego Gabriela. Mamy potwierdzenie, że cała trójka użyła uszkodzonego Miraculum Pawia. Z pewnością Gabriel użył go jako pierwszy. Czemu zrezygnował, nie mam bladego pojęcia, może odczuł jakieś skutki uboczne, które dobiły doszczętnie samą jego małżonkę Emily, która wskutek uszkodzenia biżuterii wylądowała tam, gdzie aktualnie się znajduje. Natalie odczuła na sobie uszkodzone Miraculum, lecz teraz prawdopodobnie jest już bezpieczna. Na pewno nie jest narażona na stały ból, jaki powodowała ta biżuteria, bo samo Miraculum zostało już naprawione, ale kiedy wyzdrowieje, nie wiadomo. A jeśli sam Gabriel użył uszkodzonego Miraculum Pawia, to nasuwają się pewne teorie. Daniel o niej wspomniał w swoim poście. A co jeśli to przez te Miraculum Gabriel jest taki, a nie inny? Myślicie, że to przez te Miraculum Gabrielowi zmieniło się zachowanie na gorsze? A może to nie ma nic z tym wspólnego i wszystko jest spowodowane przez sam brak jej drugiej połówki?
Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzu. Moi drodzy, patrząc na ostatni sekret o nazwie Natalie widziana oczami Gabriela, możemy zdać sobie sprawę z tego, że na ten moment tajemnice związane z rodziną Agreste i wszystkim, co jest z nią związane, jest taką układanką, do której puzzle raz pasują, a raz nie. Na ten moment mamy więcej pytań niż odpowiedzi, ale to chyba dobrze, co? To udowadnia nam, że wątek ten jest bogaty w zasoby swojej historii, która z biegiem czasu jest nam dostarczana w każdym kolejnym nadchodzącym odcinku. To samo również tyczy się każdego innego wątku, który ten serial ma w swojej rezerwie, ale dzięki temu jesteśmy skazani na, oczywiście w tym dobrym słowa znaczeniu, teorie, które tworzą się tam w naszych wielkich głowach. Odnośnie głów to nie wiem, czy są one przygotowane na oczekiwanie kolejnego sezonu. Trzy za nami, a na horyzoncie czwarty, który nie może zadebiutować przed wrześniem dwa tysiące dwudziestego roku. Ten zaś przyniesie nam dużo fantastyczności związanych z serialem i nie tylko. Ja chciałbym życzyć wam wszystkiego dobrego na ten nowy rok. Samych sukcesów, zdrowia, bo najważniejsze i czego tam sobie życzycie. Słyszymy się ostatni raz w dwa tysiące dziewiętnastym i do zobaczenia może w dwa tysiące dwudziestym. Kiedy wrócę? Nie wiem, ale jest to dobry czas na pewne przemyślenia, bo wiem, że nie idzie to tak jak powinno. Może czas odpuścić i ustąpić miejsca tej właściwej osobie? Kto wie. W każdym razie dzięki za wsparcie i za rok dwa tysiące dziewiętnasty. Doceniam bardzo. Ja się z wami żegnam. Bye bye.